Witam w kolejnym filmie. Zaraz może skadruję się z panoramą Barcelony. Barcelony. Jestem tutaj w zasadzie przy wzgórzu Montjuic, na którym to jest zamek. Widok jest też w stronę innego wzgórza, Tibidabo chyba, tak? Które prawdopodobnie też zostanie odwiedzone. Kwestie perfumowe. Relacjonowałam różne kwestie perfumowe, jeżeli chodzi o Pragę, bo to było bardzo dużo miejsc odwiedzonych, ale to było tak naprawdę wygospodarowanie czasu w związku z tym, że były trzy wyjazdy po bliskim czasie. Były relacjonowane też kwestie perfumowe, jeżeli chodzi o Rygę, jeżeli chodzi o różne miejsca hiszpańskie, jeżeli chodzi o Sewillę, na przykład nabytki perfumowe, lokalne, rzemieślnicze w Sewilli, ale też innych miejsc hiszpańskich. I tak się zastanawiałam, no w Pradze poszło to w różne też kwestie butikowe, odwiedzanie właśnie, mówię, na przykład, no nie wiem, różnych butików, skończyli się takimi rzeczami butikowymi jak właśnie butikowe Cartier, butikowe Balenciaga, czy też flakonie butikowego Celine, pozostałe zapachy Celine, które mnie zainteresowały w postaci próbek. Natomiast generalnie stawianie na takie butikowe kwestie, które gdzieś tam faktycznie chciałam poznać, bądź też do których to butików w Polsce nie ma dostępu, bądź też które faktycznie nie były odwiedzane. I teraz jeżeli chodzi o Barcelonę, zastanawiałam się, jaką część wyjazdu przeznaczyć na kwestie perfumowe. Stwierdziłam, że na pewno muzeum, o którym się dowiedziałam, Muzeum Perfum, przy pewnej perfumerii chyba niszowej, ponoć nie jakieś czasochłonne, nie jakieś duże, gdzieś tam historia perfum, flakony od starożytności, chyba po czasy współczesne, no właśnie przy okazji też przy tym jest perfumeria chyba niszowa, i chyba się to się nazywa na R, Regia, nie pamiętam, Regia, Regia, nie wiem. To oczywiście jest do ustalenia, ale sprawdziłam, że to jest też na tej ulicy, gdzie są te wszystkie butiki. Już było przejście tą ulicą, patrzyłam, jakie tam są pod kątem tego, które bym faktycznie chciała odwiedzić. Na przykład butik Van Cleef and Arpels, wcześniej nie widziałam nigdzie butiku Van Cleef and Arpels. Natomiast koleżanka też mi poleciła pewne miejsce, gdzie jest pewna marka pod kątem nie do końca aż takiej dobrej dostępności, także jest tam pewien zapach Mango, chociaż nie wiem, czy ten zapach z Mango kiedyś nie sprawdzałam, nie miałam e, próbki od koleżanki. Albo może miałam, już nie pamiętam. W każdym razie takie to plany. Dzisiaj, będąc w pewnym centrum handlowym, na chwilę zahaczyłam o Sephorę. Sprawdzałam, jak to się różni kwestia naszych Sephor, nie wiem, i różnych innych Sephor w różnych innych miejscach, w innych krajach, a właśnie ta tutaj. Była pewna marka, którą chyba w Polsce nie widziałam, ale widziałam w Pradze. Chyba ona się chyba później w Sephorach polskich też pojawiła. Oraz pewna marka, której ja nigdy nie widziałam w żadnej Sephorze, ale tak naprawdę może aż tak mocno nie śledziłam ostatnio tej sprawy. I to jest marka, z której posprawdzałam przeróżne zapachy i nawet dwa na skórze. Gruszkę z lotosem oraz kandyzowane liczi, ale nie było aż tak słodkie. Ciekawy różowy efekt. To sprawdziłam na skórze. Był też ciekawy zapach z takim klimacie gourmand. Taki intrygujący, muszę powiedzieć. I on wyjątkowo miał wyższą cenę niż te pozostałe. Wszystkie były w jednej cenie, a ten jeden był w wyższej. Dobra, zaraz tak się kręcę, kręcę. Chciałam... To jest w ogóle ten, nie wiem jak to się nazywa, ten... Widać, nie widać? Wyciąg, nie wyciąg, jeżeli chodzi o to wzgórze Montjuic. Tutaj jest zamek na wzgórzu. I teraz jeszcze tutaj pokażę może kwestię Właśnie panoramy, panoramy Barcelony i z tego tutaj, z tej części wzgórze Montjuic, widok na wzgórze Tibidabo, chyba tak. Też widziałam przez chwilę teraz, jak chodziłam, ładnie była też wyeksponowana Bazylika Sagrada Familia, którą już relacjonowałam w formie odcinka na żywo i nie tylko porą wieczorową, ale już też i dzisiaj była widziana porą dzienną. Jutro będzie też zwiedzana w środku, bo bilety zostały zakupione na zwiedzanie w środku właśnie na środę. A dzisiaj to jest takie luźne kręcenie się po różnych miejscach, między innymi odwiedzenie, no, w sumie wielu różnych miejsc. No ale to może wstawię jako miniaturkę, jakie miejsca zostały odwiedzone. O, i zaraz pokażę właśnie ten widok na Tibidabo oraz na właśnie też ogólnie tutaj też Sagradę Familię i też ogólnie na całą panoramę Barcelony. Ale oczywiście jestem totalnym przeciwnikiem kadrowania ludzi. Tutaj parę osób widzę na horyzoncie, także będę musiała podejść i w odpowiedni tutaj sposób to przełączyć, żeby oczywiście ludzi, czego nie uznaję, nie kadrować. Także u mnie w perfumowo unikat, taka z bardzo dawnych czasów Escada, Sunny Fruity, jak dobrze pamiętam nazwę, to jest ten, są te czasy dawnych eskad, tych dobrych eskad, tych naprawdę dobrych eskad. Dobra, przełączę, tylko jak to... Mamy widok na Barcelonę, na Sagradę Familię. I jeszcze trzeba będzie, o, widać pięknie będzie też na morze, ale ja, o, i na palmy, i nie palmy, ojejku, jeszcze ludzie idą przejść teraz dopiero, o, tu na palmy może zrobimy, no bo idzie grupka ludzi, trzeba będzie ich omijać, ale chciałam jeszcze na to Tibidabo, ale to musiałam chyba zejść. Jest też widok na Torre Gloria, czy Glory, nie wiem. W każdym razie, bo te nazwy są tu często po katalońsku, nie po hiszpańsku, tak typowo kastylijsku, ale szybko do ogarnięcia, że tak powiem. Nie jest to tutaj w moim przypadku trudna sprawa. O, tutaj mamy widok na morze, tutaj mamy widok na palmę, tutaj mamy widok na góry, tutaj mamy widok na panoramę Barcelony, kolejkę mamy, ten wyciąg, nie wyciąg. No i widać Bazylikę Sagradę Familię. I właśnie taki teraz w sumie biurowiec, usługowiec i tak dalej. Generalnie tą wieżę Glorii czy Gloris, wieżę chwały. Kiedyś to miejsce miało inną nazwę, ale właśnie wszelkie dzisiaj odwiedzone miejsca może po prostu dodam na miniaturkę. O, i tutaj mamy Tibidabo. Tu, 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 o. No myślę, że też trzeba Tibidabo, czyli sąsiadujące wzgórze też trzeba odwiedzić. Zrobię screen. Albo i nie zrobię.